Przed wami babcia, która leci w potężne melo. Już zaraz. To, co teraz oglądacie, ten filmik, filmoszek jest wyjątkowy, ponieważ to jest druga część odcinka, który rzuciłem przed chwilą. Więc jeżeli widzisz to i nie wiesz, że była pierwsza część, to przede wszystkim na początku zajrzyj do pierwszego linku w opisie, albo tu jest karta. Obczaj, moja droga, mój drogi, pierwszą część, bo nie będzie wiedział, o co chodzi. Jeżeli jednak słusznie zrobiłeś sobie przerwę między tymi dwoma, to szybko przypomnę, co się od Janie Pawliło. Mamy chłopaka, który chce zostać raperem.
Zamykałem się we własnym świecie. Świecie rapu.
I próbuje poderwać lożkę, ale to szło mu tragicznie.
Proszę.
O, mój szczęśliwy ołówek.
No to życzę powodzenia i cześć.
Dzięki, pa.
Ale odnalazł jeden magiczny sposób na podryw ostateczny, czyli swoją babcię. I to zobaczycie już teraz. Wy Ciumkaj loczki.
Według naruciak gaming kropka fandom kropka com ukośnik wiki Ciumkaj Loczki jest to jedna z najbardziej znanych serii na kanale Naruciak.
Uważałem, że babcia nie będzie nam przeszkadzać. Tym bardziej, że gdybym odwołał, to wyszłoby, że jej się wstydzę i złamałbym jej tym serce. A ona naprawdę zaangażowała się w przygotowania. Nawet balony kupiła.
O my g.
Nadszedł wielki dzień imprezy. Wszystko jest przygotowane, a pierwsi goście powoli zaczynają tańczyć. Babcia Janka, wbrew temu, co obiecała, zamiast rozwiązywać sudoku, zabrała się za rozkręcanie przyjęcia.
Babcia! Lecimy! Podgłaszaj to, Marek! Kur... Podgłaśniaj to, Marek! Huh. Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku. Droga pani reżyser, pani Anna Mąszczyńska-Bąk. Anna Bąk, jesteś mistrzunią! Szapoba, szapoba, serduszka, serduszka na czacie. Najlepsza reżyseria. Kornelia Angowska. Piękny scenariusz, Pięk, piękny scenariusz. Tobie też. Wzorowe zachowanie, wzorowy odcinek, mój ulubiony odcinek paradokumentu, mój, moje ulubione ciumka i loczki. Słuchajcie, odcinek tysiąc jeden. Wchodzicie na Ipla i to jest najlepszy odcinek paradokumentu. Poleca to Naruciak. Pozdrawiam rodzinkę i smacznej kawusi. Mua. Nie jestem fykiem zasranym, oczywiście, że to zrobiłem.
Chłopak w napięciu czeka na przyjście Eweliny. Kiedy tylko dziewczyna się pojawia, od razu próbuje do niej zagadać.
Weźcie tą okularnicę wyje z imprezy. Co to za patola jest tam odstawiana?
Więc... E, masz już kogoś na studniówkę?
Mm, jeszcze nie.
Mhm.
Wiesz, no dla mnie to jest bardziej impreza dla nauczycieli, jakoś mnie to tak zbytnio nie kręci, ale no wypadałoby iść.
Studniówka nie jest imprezą dla nauczycieli.
Patrz, Ewelina!
<laughs>
Co to za lipna w ogóle jakby muzyka? Ja bym tam rozruszył towarzystwo na poziomie.
Halo, co się dzieje? Wszystko w porządku?
O Jezus, herbaty.
O, niech pani... Proszę bardzo, proszę, herbatę.
Słuchajcie, no i to właśnie robi alkohol z człowiekiem, więc umiarem.
No, niech pani sobie usiądzie, odpocznie.
O, ej. No to już nie ta kondycja.
Nie, proszę pani.
Niech pani z nami zostanie.
Nie, dziewczynki, nie ta kondycja, się szybko już męczę.
Dziewczyny, mamy upadłą. Ale biegnijcie po kulę. Impreza się nie może skończyć. Kule dla stabilizacji. Melon się nie kończy.
Ja się położę, naładuję akumulatory. Pa, bawcie się, bawcie się, bawcie się.
To może zmienimy klimat na ciężki rap.
O kurwa. A było tak miło. Totalnie zapomniałem, że koleś jest raperem. O nie. O nie.
Powiem ci, że... Powiem, że mnie kręcisz, ty odwrócisz się i znów zaczniesz mnie nęcić. Powiem ci, że skradłaś moje serce, bitwa to nie fair. dwa zero dla ciebie. Powiem ci, że... że mnie fascynujesz.
Powiem wam tak. Wydaje mi się, że zostawiłem czajnik na gazie, więc miłego wam oglądania życzę, ja muszę trochę uciekać.
Nic z tego nie będzie, świat jest taki, a nie inny, żyjemy w szybkim pędzie i... I dżungli przemocy, na miłość nie, nie masz czasu ani dziś ochoty.
To było mega. Nie miałam pojęcia, że Janek, którego nigdy nie zauważałam, ma taki talent. Naprawdę mi zaimponował. Zwłaszcza, że sama uwielbiam rap.
Dobrze, że Ewelina mówi, że go nie zauważała. Potrzebowałem, aby to podkreśliła.
Chwilę później Janek postanawia sprawdzić, dlaczego jego babcia tak przeraźliwie chrapie.
Bo to wilk, który zjadł babcię.
Babcia.
Co się stało?
Ojej, ale blada. To może po prostu za dużo tańczyła.
Nie, po prostu stypa na domówce.
Dobra, wiecie co, bo są trochę nudy. Ja wezmę dziewczyny i gdzieś się przyjdziemy, a wy się zaopiekujcie babcią.
Byłem przerażony. Moja babcia nigdy nie zasypiała tak szybko, no i nie chrapała tak głośno. Zacząłem się martwić i wiedziałem, że coś jest nie tak. Poza tym Karol zaczął zachowywać się trochę dziwnie. Jakby chciał uciec. No co jest, no?
Ej, może ona wzięła te tabletki.
Czy ona może wzięła te tabletki, które tam leżą?
O kurde, mogę je przedawkować.
To musimy ją jak najszybciej obudzić.
Babciu!
Babciu, wstajemy!
To jest takie głupie. Boże, jakie to jest głupie.
Halo, halo, wstajemy. O, dzień dobry.
Gdzie jestem? Co się dzieje?
No, babcia jest w domu, wszystko jest okej.
Zajebiste przedawkowanie leków. Cieszę się w ogóle, że pojawił się ten topik. Jak zawsze w paradokumentach, profesjonalnie. Zostańcie lekarzami, słuchajcie. Zostańcie lekarzami.
O, o, kurde. No, idziemy, proszę bardzo.
No, już.
Może to nie najlepszy moment, ale fajna ta impreza, no i ten twój freestyle.
Dobra, wiem, trochę mi nie wyszedł.
Ta impreza trwała trzy minuty, po czym babcia prawie umarła i wszyscy wyszli. Zajebista impreza.
No cóż, nie wiedziałem, że lubisz muzykę dla biednych.
Dużo chyba jeszcze o mnie nie wiesz.
No cóż, wiem, że jesteś najładniejszą dziewczyną w szkole i na pewno lubisz wszystko, co najlepsze i najdroższe.
Co? Jakby co? No słuchaj, no, na pewno jesteś najładniejszą dziewczyną w szkole. I przez to lecisz na hajs, tak? Jesteś niewolnikiem kapitalizmu i nie masz osobowości.
Raczej to, co fajne i oryginalne, jeżeli o to ci chodzi.
No to <laughs> już w tym wieku przestałaś sikać pod siebie? Nie potrzebujesz nocnika, jak fantastycznie. Moi drodzy, wybaczcie mi ten cynizm, ale w momencie, w którym słyszę kogokolwiek:
Nie sikam na widok nowego smartfona.
Boże, jaka akcja, sikam! Jakby dlaczego ten zwrot wpadł do potocznego słownika młodzieży? Jeżeli sikacie, jak coś zobaczycie i coś was zaskoczy, nie wiem, to idźcie zbadać prostatę lub cokolwiek.
Herbaty.
Herbatki?
A może lepiej kawki, co? Babcia, ja zrobię.
Proszę, dziękuję ci bardzo, kochany.
Dobry pomysł.
Słuchajcie, nie wiem, czy kawa w połączeniu z... A wiecie co? Może zamiast na końcu sądu, jak zawsze w trudnych sprawach, to będzie pogrzeb. Babcia przecież mówiła słynne już słowa w poprzednim odcinku.
Będę milczeć jak grób.
Następnego dnia babcia czuła się już dużo lepiej i obyło się bez wizyty w szpitalu. Okazało się, że siedemdziesięciolatka przedawkowała leki nasenne.
Ale jak? Co jest?
Możesz mi to jakoś wytłumaczyć?
No przepraszam, no, no tak wyszło.
I jeszcze babcia o mały włos w szpitalu nie wylądowała.
Ale nie wylądowała, wszystko jest okej, tylko trochę przedawkowała leki nasenne, no.
A może ty jej coś do herbaty dodałeś, żeby mieć chatę wolną na imprezę, co?
No jak możesz tak mówić? Przecież kocham swoją babcię. To jest, poza tym nigdzie nie wylądowała, wszystko jest okej.
Mamo, możesz mi to wytłumaczyć? I gdzie się podziały, gdzie się podziała reszta kryształów i szkła?
Dobra, o to się nie martw, wszystko jest bezpieczne, niepotłuczone.
Nie krzycz tak. Babcia ma kaca zabójcę.
Janek ma nową koleżankę. Nie mogli wzroku od siebie oderwać.
Ale babciu...
Jakie ale? Masz ją zaprosić na obiad.
Babciu, gorzej wyglądasz po melanżu. Czy na pewno wszystko okej?
Co to za dziewczyna?
A, taka tam.
Hmm. Już tak ładna. Nie znam się na urodzie, że bardzo, ale śliczna.
Trzeba się znać na urodzie, żeby powiedzieć, czy ktoś jest ładny lub brzydki, tak? Okej.
Nie chciałem się przyznawać, że Ewelina jeszcze nie była moją dziewczyną. Przecież mega mi na tym zależało. No i nie chciałem też sprawiać przykrości babci. W końcu to ona chciała się odwdzięczyć.
Najpierw jednak musiałem policzyć się z Karolem. W końcu to on pilnował babcinej herbaty i prawdopodobnie to on ją uśpił.
O, ty, tego się nie spodziewałem. Tylko siur mógł to zrobić.
Następnego dnia w szkole podczas przerwy Karol zachowuje się bardzo dziwnie. Ciągle unika Janka. Osiemnastolatek domyśla się, że jest to związane z uśpieniem jego babci, dlatego pyta kolegę otwarcie, czy to on za tym stoi.
Dobra, przyznaj się. Dosypałeś leków nasennych do herbaty mojej babci.
Albo waliłeś z nią szoty pod stołem. To też jest jakaś opcja.
Stary, widziałem twoją minę, jak wchodziłeś, byłeś przestraszony. Lepiej się przyznaj.
No, <laughs> nawet jeśli. Nie chciałem, żeby nam przeszkadzała.
Ona? Ona była gwiazdą imprezy, a ty jesteś idiotą. Ty wiesz, że to jest karalne?
Tak? <laughs> I co, oskarżysz mnie o to? Nawet nie masz na to dowodów.
Co się stało?
A, nic się nie stało. A co tam, piękna?
Czyli będzie bicie? Albo pogra się w ping-ponga przynajmniej?
Na pewno wszystko w porządku?
Tak, tak, wszystko jest okej.
Mogę?
Okay. Pewnie.
Ale tak na sto procent? Na pewno wszystko jest okej? Spójrz mi teraz w oczy, czy na pewno wszystko jest z tobą w porządku? Jakby... P- p-
Jestem ciekawa, czego słuchasz, bo w sumie musisz się czymś inspirować.
A, taki nieznany koleś z Poznania.
No, trochę żenujący.
Nie no, mi się podoba. Wali tak prosto z mostu.
Ten raper z mostu iluzjonista?
W ogóle e, babcia się pyta, czy nie chciałabyś przyjść na obiad. Chyba chce podziękować za całą pomoc po imprezie.
Uuu, babciny obiadek. <laughs> No proszę, proszę.
Mm. E, jasne, chętnie. A o której godzinie?
E, szesnasta?
Babcia. Babcia to jest najlepszy afrodyzjak.
Mm, pasuje, dobra. To ja idę na fizykę i do zobaczenia.
Okej, cześć.
Cześć.
Hej. Babciny obiadek. Ale ty to żeś wymyślił, no.
Dobra, odczep się. Najważniejsze jest to, że się zgodziła.
Nie zapominajmy, że ten typ prawie zabił super babcię. Spierdalaj.
Ja też bym poszedł na taki obiadek, chociażbym się z babci trochę pośmiał.
Od mojej babci też się odczep, bo pożałujesz.
Ej, Janek to jest gość. Mam na typa crusha.
Tego samego dnia osiemnastolatkowie kończą właśnie jeść obiad w domu Wośniaków. Dziewczyna jest oczarowana rodzinną atmosferą, jaka tam panuje.
No bo ogólnie to ja no, jestem z rozbitej rodziny i mój tato rozstał się z mamą i mieszka za granicą.
Ojejku, nie wiedziałem.
No, przyjeżdża czasami na święta, ale to nie zawsze, bo ma nową rodzinę.
No ale wiesz, jest jak jest. Ludzie czasem się rozstają, no ale trzeba żyć dalej jakoś.
Jezu, <laughs> ta baba jest niezwykła, co za jędza.
Moja mama nie interesuje się ani mną, ani domem, <laughs> tylko spotyka się ciągle z jakimiś nowymi facetami.
Nawet, nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz ugotowała dla mnie obiad.
To brzmi, jakby miała własne życie, a ty była dorosłym dzieckiem.
Ojej.
Przepraszam, pewnie myślicie, że gadam głupoty, ale zazdroszczę wam takiej rodziny i tych pysznych obiadków.
No skąd? To ja idę zrobić herbatę.
No ale teraz jesteś częścią naszej rodziny i będziesz mogła z nami jadać obiadki, kiedy tylko będziesz chciała.
Co? A w którym momencie ona się stała częścią rodziny? Czy babcia poszła zamknąć drzwi? Czy to jest ekranizacja Resident Evil siedem? Babcia by się zgadzała. Aaaa, babcia!
Dziękuję bardzo, ale nie za bardzo rozumiem.
No skoro spotykasz się z Jankiem, to znaczy, że będziesz częstym gościem w naszym domu. To takie naturalne przecież. Czułam, że powiedziałam coś nie tak, ale byłam przekonana, że oni są parą.
Jak zawsze Mariola spieprzyła wszystko śpiewająco.
Ale my nie jesteśmy parą. My, my się kolegujemy.
Ojej. Ojej, szkoda. Myślałam, że pójdziecie razem na ten bal.
Mama, nie.
Oj, dobra, pójdę pomóc babci.
Sorry. Wiesz jak jest z rodzicami. Kiedy usłyszała, że przyjdziesz, to...
Co to jest w ogóle za muzyczka? Czemu nagle jest tak smutno i, i jakby gdzie jest problem? Ale przede wszystkim, dlaczego w tle dalej są złote słonie? Czy moglibyście schować te słonie do szuflady? Stresują mnie strasznie.
Myślałem, że przez wpadkę mamy Ewelina całkowicie się przestraszyła i straciłem u niej wszelkie szanse. Do tego okazało się, że dalej traktuje mnie tylko jak kolegę. A ja chciałem czegoś więcej. Czułem, że znowu przegrałem.
Wygrałbyś, gdybyś dał dziewczynie żyć, Janek. Ten cringe jest naprawdę trudny do zniesienia.
Następnego dnia w szkole Janek chce przeprosić Ewelinę za zachowanie matki. Chce też, żeby miała świadomość, że bardzo ją lubi. Niestety Ewelina stoi w towarzystwie swojego byłego chłopaka.
Co tu się dzieje?
Ale masz babcię. Ten chrapacz z wami mieszka?
<laughs> Przestań, robię sobie jaja. Pani Zofia jest bardzo miła.
Ale daje nieźle. Jak ty śpisz, kolego?
<laughs> Jest urocza.
Ciebie to bawi?
Ale się Jasiu zesrał.
No jest śmieszna, a ty czemu się denerwujesz?
Po prostu zastanawiam się, kto wrzucił ten filmik do sieci. Może ty, skoro cały czas siedziałeś na telefonie na imprezie.
Ale to były tylko zdjęcia.
Mhm. Jakoś za rękę cię nie trzymałem, więc skąd mam wiedzieć?
No proszę, sprawdź mój telefon, jak mi nie wierzysz.
Da się szantażować takiemu zeru?
Ej, to, że nie spędzam życia na siłowni, nie znaczy, że jestem zerem, okej?
<laughs> Nie no, to teraz będzie drama rapera z typem na siłowni generalnie, nie? Dobrze, że nie z kurierem.
Jesteście siebie warci. Możesz już przestać udawać przed moją rodziną. Jesteś tępa i tyle, dlatego przytul się do swojej kupy mięśni i przestań udawać, że ci na mnie zależało.
Spadaj swój babci, frajerze.
Sorry, że chciałem być kimś więcej niż tylko kolegą.
Co, co tu się... Dobra, chłopaki tutaj obmyślają misterny plan, ale już nie mogę słuchać jego kolegi, więc chodźcie do rendezvous.
Następnego popołudnia dziewczyna zgodziła się na przeprosinowe spotkanie w parku. Osiemnastolatka ma wrażenie, że zaczyna coś czuć do chłopaka, ponieważ przez ostatnie dni nie mogła o nim zapomnieć i bardzo go jej brakowało. Ma też nadzieję, że wyjaśni mu, że nie miała nic wspólnego z nagraniem jego babci.
Hej.
Hej.
Mam nadzieję, że już wiesz, że to nie ja nagrałam twoją babcię.
Ja to podobno te laski. Słuchaj, nie powinienem tak na ciebie naskakiwać. Proszę. Nie było ciętych, więc wziąłem w doniczce.
Janek, a czy mógłbyś mi wytłumaczyć, e, tak wiesz, jak facet facetowi, czemu ty żeś kwiatki z grobu zajebał na jakimś cmentarzu, powiedz mi?
Dziękuję, są śliczne.
Usiądziesz?
W ogóle słuchałam tych tekstów, co mi pokazałeś tego kolesia i on takie nieziemskie teksty.
Ty jesteś nieziemska.
On śpiewa o miłości, odrzuceniu, o życiu na ulicy.
Wtedy, kiedy cię ujrzałem, było już za późno. Przepadłem, w tobie się zapadłem. Było bosko, kosmicznie, całkiem dynamicznie.
Uwaga. Nie jest dobrze. Dobrze nie jest w ogóle. Chcę wyłączyć to i przepaść w mój smutek.
Czułem twoje włosy, twe usta namiętne, kiedy mówiłaś, kocham cię. Kurde, zgubiłem rytm.
<laughs> Nic nie szkodzi, on tak śpiewa.
Wiesz, twój chłopak ostatnio strasznie mnie zirytował.
No i ja już z nim nie jestem. On ciągle próbuje do mnie wrócić, ale no ja nie chcę.
Wy się przed chwilą przytulaliście na przerwie w szkole. Kto tak robi jak... Widzę, że poważne związki, jakbyście mieli czternaście lat, tylko że wy macie tych lat osiemnaście. Wy legalnie możecie już mieć dzieci.
Ja nie chcę się już tylko kumplować.
Ja tak samo. Ostatnio dużo o tobie myślałam.
Naprawdę?
Kurde bele. Nie wiedziałem, że wystarczy powiedzieć, że hej, dużo myślę i od razu przełamujesz lody. Hm. Jest to jakiś, słuchajcie, plan. Chłopaki, dziewczyny. O, dużo myślę. Wiedziałem, że jesteś dla mnie. Wiedziałem.
To co, idziemy na seks? Mam wszystko, co trzeba.
Co ty do mnie mówisz?
No ale przecież wiem, że tego chcesz.
Co jest?
To co, idziemy na seks?
Ale, ale znienacka się to pojawiło. Halo, admin, admin. Jaki jumpscare, ja pierdolę. Co jest? Co?
No, oła! A to za co? Przecież lubicie spontaniczny seks i bezpośrednich facetów.
Mam dość takiego traktowania. W tobie było fajne to, że byłeś inny. Ale teraz nawet nie chcę cię znać.
No ale...
Byłam przekonana, że Janek jest inny niż wszyscy kolesie, którzy za mną latali i traktowali mnie przedmiotowo. Nawet zaczęłam się w nim podkochiwać, ale po tym, co zrobił, nie chciałam go znać.
Ja nie mam pojęcia, co tu się właśnie od Janie Pawliło. Jestem naprawdę w głębokim szoku. W sensie, ja, ja przed chwilą chwaliłem panią reżyser, panią scenarzystkę też. Czuję się brudny.
Jaki ja byłem głupi, że posłuchałem Karola. Miałem jednak nadzieję, że jeśli znów będę sobą, to może Ewelina da mi drugą szansę. W końcu każdy na to zasługuje.
Po takim cringe'u, stary, to tylko i wyłącznie sepuku lub kula. Kremacja.
Osiemnastolatka odwiedza Karol, który koniecznie chce się dowiedzieć, jak wypadło spotkanie z Eweliną.
I co? Przeleciałeś ją?
Znikaj stąd, frajerze, nie chcę cię w ogóle widzieć.
No nie gadaj, że nie.
To wszystko przez ciebie i te twoje debilne rady.
Tak? A po co mnie słuchałeś, skoro jesteś takim wielkim specjalistą od kobiet?
Bo miałem cię za swojego przyjaciela, a ty oszukałeś mnie, zdradziłeś. Robiłeś mnie przed nią na jakiegoś homo, to po to były te głupie stroje, na jak biegaliśmy, tak?
Powiedzmy, że byłeś unisex.
Mm, a impreza? Myślałeś, że jak przyjdzie i zobaczy, jak biednie mieszkam, to co, ucieknie?
I do tego twoja babcia? Proszę cię, przecież to było tak zabawne.
No, ale nie uciekła.
Jaki z tego typa jest w ogóle Lord Farquaad?
Dlatego stworzyłeś profil babci Z, prawda?
Tak, Sherlocku. I co? Niezły z ciebie idiota. Pewnie Ewelina jest jeszcze w szoku.
Zamknij się!
Potrzebuje pewnie pocieszenia po takim idiocie jak ty.
Spróbuj ją ruszyć, a cię...
A co? I tak już przegrałeś.
<laughs> Czy oni właśnie uprzedmiotowują kobietę nieintencjonalnie przez beznadziejny scenariusz?
Jestem idiotą, mamo.
To znowu poszło o tą dziewczynę, tak?
Nie ma już żadnej dziewczyny.
Każdy zasługuje na drugą szansę. Kiedyś na przeprosiny śpiewali piosenki pod balkonem. Zresztą babcia ci może o wszystkim opowiedzieć.
Mama, to było kiedyś, teraz jest M P trzy i w sumie... <laughs> Nie no, nawet jakbym chciał, to nie mam sprzętu, żeby to nagrać. Weź mnie już po prostu zostaw w spokoju, okej?
Spokojnie by.
Zostaw mnie, idź sobie.
Okej, ale gdybyś chciał porozmawiać, to wiesz, że jestem obok.
Mariola, jesteś gorsza niż ten pseudo kolega. Ty infiltrujesz dogłębnie ten paradokument. Od początku.
Nic mi się nie chciało i czułem się beznadziejnie. Wiedziałem, że ostatnia szansa to powrót do tego, co kocham. Do muzyki. Zamierzałem wykorzystać to, jak się czułem, żeby napisać najpiękniejszy kawałek w swoim życiu.
Kawałek na przeprosiny dla Eweliny.
Nie, proszę, nie.
Ewelina trzyma się z daleka od osiemnastolatka, ale Janek nie ma jej tego za złe. Stara się skupić na pisaniu piosenki niespodzianki, kiedy widzi Karola zagadującego Ewelinę.
Widziałaś go? To jakiś dziwak. Ciągle chodzi z tym swoim notesem i magicznym ołówkiem.
No, widziałam ostatnio go w parku i chyba coś tam pisał, nie wiem, piosenki, rap.
Czemu oni gadają, jakby go nie znali? Co, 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 co?
Hip-hop dla przedszkolaków.
Mm, może masz rację.
Wiesz, nigdy nie miał dziewczyny, jest prawiczkiem, ciągle się masturbuje. Nie dobierał się do ciebie?
Czemu najnowsze odcinki Ciumkaj Loczki muszą być takie... To czterdzieści minut. Niech to cierpliwie się po prostu skończy. Błagam, ja muszę jechać na rezonans głowy teraz. Zamknąć się w tubie na dwadzieścia minut i to będzie lepsze. To będzie lepsza zabawa, to będę słuchał dubstepu. Będę mógł pomyśleć o miłych rzeczach.
Dosyć tego. Jeszcze jedno słowo i idziemy za boisko.
Jej, jaki ty groźny jesteś.
Taki wygadany? To może powiesz, że podtrułeś mi babcię?
Co? Naprawdę?
<laughs> Chyba sobie jaja robi.
To dlatego tak szybko wyszedłeś.
<laughs> Wydaje ci się.
Zatruł babcię, słuchajcie, bitka za garażami, błagam.
A kto mnie namawiał do tych wszystkich debilizmów?
Ja <laughs> do niczego ci nie namawiałem. Sam chciałeś ją przelecieć.
Nie, tego nigdy nie powiedziałem. Powiedziałem tylko, że nigdy tego nie robiłem. A jak już, to chcę to zrobić z kimś, kogo kocham.
Zdecydowanie wolę, abyście przerwali tę rozmowę i zaczęli się bić jakoś tam strasznie przekręcony sposób paradokumentowemu, że to nie wygląda jak bitka. Naprawdę, naprawdę.
Prawiczek! <laughs> Nie bawi cię to?
Nie, wydaje mi się to całkiem szczere.
Czy to jest parodia Harry Potta?
Ty za to małego masz fiuta. Małego.
Ale i tak na tą szczerość już jest za późno. Nawet nie wiem, czy mówisz prawdę, więc sorry.
Nara, frajerze!
Czy tu możemy postawić kropkę? Naprawdę, czy przez trzy minuty wydarzy się jakiś... O nie. O nie, on mówił, że on chce zrobić rap, nie!
Następnego dnia podczas przerwy Janek szykuje niespodziankę dla swojej ukochanej. Dzień wcześniej, mimo problemów ze starym komputerem, udało mu się nagrać dla niej specjalną piosenkę.
Sorry, że tak wyszło, powiedziałbym ci wszystko, wytłumaczę wszystko, jeśli słuchać będziesz chciała. Byłaś niedostępna jak najwyższa wieża, zamknięta na trzy spusty, co nikomu nie otwiera. Sorry, że tak wyszło, w końcu się udało, zerknęłaś czule na mnie, aż mnie chyba połechtało, ale nie wiedziałem, do bani mi nie wpadło, że cię fascynował Janek, Janek, dziwadło, że mnie akceptujesz, takiego jakim jestem, że nie chcesz mnie zmieniać, kocham cię najwięcej.
To była fajna przygoda. Dzisiaj wydaje mi się, że brnęliśmy po najgłębszych odmętach zażenowania. Myślałem sobie TikTok, mycie ubrań tam na basenie. To jest, to jest, to jest złe. To nie jest dobre. Marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to jest najgorszy miesiąc, jeżeli chodzi o jakiekolwiek doświadczenie z paradokumentami. Zapewniam.
To był przełom. Nikt nigdy nie napisał dla mnie piosenki i nikt nigdy się dla mnie tak nie starał. Wiedziałam, że Janek jest wyjątkowy i nie potrafiłam dłużej się na niego gniewać.
No i elo, koniec. Ona ma teraz dwie mamy i brata i fantastycznie, słuchajcie, możemy się rozejść. Pijcie wodę, woda jest zdrowa, soczki też. Ale takie świeżo wyciskane. Takie, że tam woda jest. Słuchajcie, przypominam jeszcze raz, że to jest druga część. Zapraszam też do pierwszej. Pa, pa. Czerwone grapefruity. To jest dobry soczek. Ale woda lepsza.